Społeczność programu Komendy Głównej Policji Profilaktyka A Ty zaprasza Państwa do ogólnopolskiego zrywu wzmocnienia twórczej profilaktyki. Wykonajmy przez sześćdziesiąt sekund wspólny gest na rynkach i placach miast i miasteczek, wielkich aglomeracji i maleńkich wsi. Każdy na miarę swoich możliwości, razem we wspólnocie obywatelskiej i społecznej. W tym samym czasie, w całym kraju, punktualnie o godzinie szesnastej. Zatrzymajmy się na chwilę. Połóżmy prawą dłoń na sercu. Połóżmy prawą dłoń na sercu i przez sześćdziesiąt sekund wybijalnie, wybijajmy wspólnie jego rytm. Rytm wolnych serc. Serc wolnych od uzależnień, przemocy i obojętności na drugiego człowieka. Serc pięknych i zdrowych w trosce o zdrowie fizyczne i społeczne. Serc silnych i pomocnych innym. Serc pokoleń. Serc ludzi, którzy mogą różnić się od siebie, ale potrafią działać wspólnie, by chronić dzieci i młodzież przed uzależnieniami. Tylko sześćdziesiąt sekund. Tak niewiele, a znaczyć będzie tak bardzo dużo. Zaprośmy do tego gestu wszystkich tam, gdzie mieszkamy, w sobotnie czerwcowe popołudnie, by zjednoczył się cały kraj w trosce o to, aby narkotyki, alkohol i przemoc nie odbierały wolności życia. W trosce o to, by dzieci, młodzież i dorośli byli tak bardzo razem i tak bardzo prawdziwi, prawdziwi w tak ważnej sprawie.